Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj kolejny kraj, kolejna wersja milionerów, która w tym roku obchodzi swoje 20-lecie. Ściślej rzecz ujmując, 24 maja, 20 lat, skończy teleturniej Chi vuole essere milionario, czyli włoska wersja teleturnieju Milionerzy. No i cóż, to są wszystkie logotypy, których do tej pory ten teleturniej we Włoszech używał. Był nadawany pod dwiema różnymi nazwami. Początkowo to było Chi vuole essere miliardario, tak jak na pierwszym logotypie. Potem Chi vuole essere milionario, kiedy włoskiego lira zastąpiło euro. No i tak to się zmieniało na przestrzeni tych 20 lat. W ciągu tych 20 lat było 7 lat przerwy, od 2011 do 2018 roku. No i cóż, no i z okazji 20-lecia Chi vuole essere milionario przygotowałem dla Was garść statystyk. Na początek liczby dwudziestolecia włoskich milionerów. Łognia. W ciągu tych 20 lat włoscy milionerzy mieli i mają tylko i wyłącznie jednego gospodarza. Gerry Scotti. Mister Milioner we Włoszech. Dobrze, lecimy dalej. 5 osób do tej pory odeszło z pustymi rękami. Czyli nie wygrało kompletnie nic. Nawet kwoty gwarantowanej. Do tej pory wyemitowano 1697 odcinków. Na przestrzeni tych 20 lat używano we włoskich milionerach 6 kół ratunkowych. Były to pół na pół, telefon do przyjaciela, pytanie do publiczności, zamiana pytania, plus one, czyli pytanie do eksperta z publiczności oraz zapytaj Jerego, czyli po prostu pytanie do prowadzącego. Łącznie były używane 3 drabinki. 3 drabinki. Główną nagrodę w teleturnieju Milionerzy we Włoszech wygrało 4 zawodników. 4 zawodników. Chociaż ostatnich pytań, pytanie za główną nagrodę było w sumie 6. 6 ostatnich pytań za główną nagrodę. Jedna zawodniczka wygrała miliard lirów, natomiast troje pozostałych po milionie euro. Ostatni milion euro padł jeszcze w tym roku. Już w tym roku. Gdzieś tak, nie wiem, chyba w lutym albo w styczniu, coś w tym stylu. W każdym razie był to chyba pierwszy milion euro od roku 2010. Wcześniej był 2010, 2004, no i pierwszy miliard w 2001. Ja tak to wyglądało mniej więcej.
Teleturniej Milionerzy, włoska wersja teleturnieju Milionerzy, łącznie była realizowana w dwóch krajach. W dwóch krajach. Początkowo w latach 2000-2011, oczywiście w studiu w Mediolanie we Włoszech, a od roku 2018 w studiu polskiej wersji w Warszawie, czyli Włochy i Polska. To są kraje realizacji <laughs> włoskich milionerów. Brzmi to nieprawdopodobnie, ale jednak to prawda. Teleturniej Milionerzy we Włoszech emituje jedna i ta sama stacja telewizyjna, czyli Canale Cinque. Dwóch zawodników w historii włoskich milionerów pojawiło się w trzech odcinkach. Ale dwójka oznacza też co innego, mianowicie teleturniej Milionerzy we Włoszech miał dwa spin-offy. Milioner Hot Seat oraz 50-50, o którym zrobiłem już SGSM Foreigner. I odsyłam was do tamtego filmu. No i ostatnia liczba <laughs> dotycząca włoskich milionerów to trójka. Trzy formaty gry były wykorzystywane we włoskiej wersji teleturnieju Milionerzy. Klasyczny, wspomniany Hot Seat oraz format ryzyka, który obowiązuje od roku 2010. Polega on na wyborze kwoty gwarantowanej. No właśnie. To są wszystkie liczby dwudziestolecia teleturnieju Milionerzy we Włoszech. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!